Dzisiaj zabieram się za naprawę tej przepięknej kuchenki, y, która już tutaj ma swoje lata. I do, do zrobienia nowej przedstawię Państwu najważniejsze narzędzia, czyli korund do, korund do szlifowania kafli, porządny młoteczek, porządny majzelek, szczypce, szczypce do drutu i łyżka do wybierania sadzy, bo ja lubię tą sadzę zawsze z komina wyciągać. To jest taka po, poważna technologia, często deprecjonowana, ale więcej narzędzi nam i ręce jeszcze są potrzebne, więcej narzędzi nam nie potrzeba i zrobimy z tego przepiękną nową kuchenkę, taką, że będzie się paliło, że aż ho, ho. Dziękuję. To jest kuchnia. Kuchnia kaflowa budowana w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku i w tych starych piecach i w starych kuchniach jakże często można, można y, znaleźć ceramiczną dachówkę, która pełniła tutaj funkcję y, i konstrukcyjną, i, i izolacyjną, i, i pewnie akumulacyjną w niektórych przypadkach. Więc te dachówki ceramiczne często były, były użytkowane do budowy pieców y, kuchennych i pieców takich, które w pokojach y, grzały. Proszę bardzo. Tu mamy palenisko. Pierwszy kanał, piekarnik, drugi kanał i prawilnie pod piekarnikiem prosto w komin. Więc ta dziura tutaj będzie zamurowana. Rozbierając stare kuchnie, poznajemy przy okazji pradziejowe techniki budowy, co przydaje się później e, na przyszłość. Dziękuję. To pierwszy etap. Pierwszy etap mamy, mamy za sobą. Wszystko zostało skrupulatnie rozebrane. Tam jest wejście do komina. Oczywiście już jest wszystko pięknie wyczyszczone. I tak to, tak to na razie ładnie wygląda.